Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi siedzącego na komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Potem Lewi wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami, grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowia, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia się sprawiedliwych, lecz grzeszników. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Wzywam Cię, przyjdź,
Przyjdź, umocnij mnie, oddal mroków cień, jasny rozpal dzień. Twój jest czas i świat, pełnią boskich prawd.
Tyś natchnieniem mym i przewódzeniem, Duchu Święty, przyjdź.
Drodzy bracia i drogie siostry, gromadzimy się tego wieczoru w pierwszą sobotę miesiąca, na początku Wielkiego Postu, tuż przed pierwszą niedzielą tego świętego, wyjątkowego czasu, jednego z najważniejszych okresów liturgicznych Kościoła Świętego. Gromadzimy się, aby przede wszystkim wynagradzać niepokalanemu sercu Matki Najświętszej za wszelkie zniewagi, za wszelkie grzechy popełnione przeciwko temu niepokalanemu sercu. Ale w tych dniach nie sposób nie modlić się o pokój dla świata, o pokój przede wszystkim dla udręczonej Ukrainy, która z dnia na dzień coraz bardziej się wykrwawia, która z dnia na dzień coraz bardziej słabnie, która z dnia na dzień coraz bardziej potrzebuje wyzdrowienia, potrzebuje tego wielkiego daru, który jakże jest kruchy, co się okazało dosłownie kilka dni temu.
Chrystus mówi, nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci się, którzy źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia się sprawiedliwych, lecz grzeszników. Do kogo więc Chrystus kieruje te słowa? Czy rzeczywiście ja jestem tym sprawiedliwym? Czy rzeczywiście jestem tym, który nie potrzebuje nawrócenia? Tak naprawdę każdy z nas musi stanąć w prawdzie przed Panem Bogiem, że wobec Niego i wobec Jego oblicza każdy z nas jest niczym. Każdy z nas jest marnością i każdy z nas potrzebuje Jego, potrzebuje przylgnięcia do Niego. Każdy z nas potrzebuje być przy Chrystusie i być z Chrystusem i być w Chrystusie. I drodzy bracia, drogie siostry, do tego wszystkiego prowadzi nas Maryja, Jego matka, ale i nasza mama. Jakże czuła, jakże wspaniała. Kochani, 40 lat temu, ponad 40 lat temu ona objawiła się w Medjugorie, w kraju, który był i żył w dobrobycie, można powiedzieć, który był odwiedzany przez licznych Europejczyków jako miejsce turystyczne. Myślę, że wielokrotnie wspominaliście się z tymi, którzy z chęcią wyjeżdżali do kraju Jugosławii. Ale również ponad 40 lat temu Matka Boża objawiła się w innym kraju, który żył niby w pokoju, w Rwandzie. I w jednym i w drugim przypadku przede wszystkim mówiła o tym, że świat potrzebuje pokoju, że pokój jest czymś kruchym i że przyjdzie taki czas, że świat doświadczy wojny i doświadczy krwawego terroru. I rzeczywiście oba kraje doświadczyły tego w niedługim czasie. Dzisiaj, drodzy bracia, drogie siostry, tej trudnej sytuacji doświadcza każdy z nas. I myślę, że chyba nie ma człowieka na ziemi, który by nie zastanawiał się, co zrobić w tej sytuacji. Oczywiście my możemy nakładać kolejne sankcje, możemy mówić o kolejnych obostrzeniach, możemy mówić o kolejnych jakichś akcjach, I my o tym wszystkim słyszymy. Ale powiem szczerze, że w żadnym medium, chociaż może z tego względu, że niewiele też już oglądam, bo trudno ciągle to samo oglądać, ale w żadnym medium nie słyszałem do tej pory nieustannego apelu o modlitwę o pokój. Jest ciągły apel o to, żebyśmy pomagali, żebyśmy skupiali się, ale ciągle mam nadal wrażenie, że kościoły są puste, że bardziej zajmujemy się akcją niż przede wszystkim uczynieniem jednego. W tej całej sytuacji tak naprawdę nawet chyba nie trzeba się już modlić o pokój. W tej całej sytuacji chyba nawet nie trzeba się modlić w intencji Ukrainy i Rosji. Ale w tej sytuacji chyba należy uczynić tylko jedno, to o czym mówiła Maryja w Fatimie, o czym powtarza nieustannie w Medjugorie, o czym również mówiła w Kibeho. Co więc należy uczynić? W pierwszej kolejności, drodzy bracia i drogie siostry, należy przebłagać Boga, bo jest już zbytnio obrażany. Szala Bożej sprawiedliwości, szala Bożej goryczy, kielich Bożej goryczy przelał się. I mało tego, powiem to dosadnie i powiem to z pełną świadomością. Nie dokonało się to kilka dni temu, ale szala Bożej goryczy i kielich obrażania Pana Boga przelał się już bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. I tylko Boża cierpliwość i tylko Jego ogromna miłość do człowieka to sprawiła, że jeszcze tak długo trwało i tak długo żyliśmy w pokoju. Bo tak naprawdę Pan Bóg stworzył człowieka nie po to, aby człowiek mu służył. Pan Bóg stworzył człowieka nie po to, aby człowiek modlił się do Niego. Ale Pan Bóg stworzył człowieka po jedno, tylko po jedno. Stworzył nas tylko po to, aby dać nam swoją miłość. Po to zostaliśmy stworzeni i po to staliśmy się dziećmi Bożymi, aby otrzymać miłość Pana Boga.
I drodzy bracia, drogie siostry, co my czynimy z tą Jego miłością? Jak odpowiadamy na tą miłość? Czy już zbytnio ta miłość nie została podeptana? Czy już zbytnio Pan Bóg nie został znieważony? Jesteśmy w czasie Wielkiego Postu. Będziemy wielokrotnie rozważali tajemnicę cierpienia Pana Jezusa. Ale myślę, że to, co cierpiał Jezus w czasie ubiczowania, te razy, które otrzymywał, były niczym tak, jak świat go biczuje dzisiaj. Świat współczesny nieustannie biczuje Chrystusa, wyrywa fragment Jego ciała po Jego ciele i pławi się w Jego krwi i cieszy się z każdego Jego bólu i cierpienia. A nie tak być powinno. A nie tak być powinno. Dlatego, drodzy bracia, drogie siostry, jedynym sposobem jest usłyszeć Jego wołanie, które przekazuje nam przez matkę swojego Syna, przez swoją najukochańszą oblubienicę, przez którą umiłował od momentu jej poczęcia, a która od samego poczęcia przylgnęła do Jego serca i pragnęła pełnić Jego wolę. Dlatego musimy usłyszeć jej słowa, które ona nieustannie powtarza. Daje nam 5 dni. Maryja daje nam 5 dni, które mogą uratować świat. Zobaczcie, jak późno został usłyszany głos z Fatimy. I mało tego, jak ciągle on jeszcze w większości nie jest słyszany. Przecież Maryja konkretnie prosi w Fatimie, a później powtarza to w Pontevedra i później powtarza to również w Tui, ale szczególnie w Pontevedra. Już kilkanaście lat po objawieniu w Fatimie, kiedy upomina się o nabożeństwo. I w sumie to nie ona się upomina o nabożeństwo pierwszych sobot miesiąca, 5 pierwszych sobot miesiąca. Ale to Jezus upomina się o te pierwsze, to Bóg się upomina, bo ona mówi wprost do Łucji: Bóg pragnie, aby zostało ustanowione nabożeństwo do mojego niepokalanego serca. To nie jest jej pragnienie.
To jest pragnienie Boga, aby Go ubłagać w tym ciągłym Go znieważaniu. Bo w znieważaniu niepokalanego serca Matki Najświętszej przede wszystkim jest znieważany Bóg sam. Bo grzechy przeciwko niepokalanemu sercu Matki Najświętszej są grzechami przeciwko samemu Bogu. I dlatego, drodzy bracia i drogie siostry, musimy usłyszeć ten głos. A ile jest świątyń na świecie, gdzie nie ma usłyszanego głosu Matki? To i ja dzisiaj ciągle słyszę. A proszę księdza, nawet od duchowieństwa. A przecież my odprawiamy pierwszą sobotę. Przecież u nas jest już od wielu lat pierwsza sobota. Co ty tam wymyślasz? Co za medytacje? Co za różaniec wynagradzający? Przecież wystarczy odmówić litanię do Matki Najświętszej. To jest, wiele lat już to odmawiamy. To nie jest nabożeństwo pierwszych sobót miesiąca. Ona wskazała konkretnie spowiedź i komunia święta w intencji wynagrodzenia, różaniec w intencji wynagrodzenia. Jedna część. Medytacja przez 15 minut jednej z tajemnic różańcowych w intencji wynagrodzenia. To jest warunek nabożeństwa niepokalanego serca Matki Najświętszej. Nic wymyślonego przez siebie, ale usłyszenie głosu Matki. Dlatego też, drodzy bracia i drogie siostry, Maryja daje nam 5 dni na ocalenie świata. Dlaczego my tak późno usłyszeliśmy i słyszymy to wezwanie? A może jeszcze go nie usłyszeliśmy? Dlatego, drodzy bracia i drogie siostry, przyjmijmy to nabożeństwo do niepokalanego serca Matki Najświętszej, które jest tak naprawdę przebłaganiem Pana Boga. Ona, kiedy objawiła się w trzeciej części wielkich objawień fatimskich, dokładnie w Tuj, podczas już tego ostatniego objawienia, objawiła się pod krzyżem Zbawiciela, na którym wisiał krzyż, a nad nim unosiła się postać Boga Ojca i Ducha Świętego. Aniołowie zbierali przenajdroższą krew Zbawiciela.
A na tle jego piersi, na jego serca wisiała hostia, z której broczyła krew i która wpływała do kielicha, który znajdował się pod nią. A z krzyża, spod lewej ręki Zbawiciela wypływały słowa, jakby źródło łaska i miłosierdzie. A po prawej stronie Jezusa stała ona ze swoim niepokalanym sercem otoczonym koroną cierniową. I w takim obrazie padły jakże wtedy znamienne słowa. Pragnę, aby świat i Rosja zostały oddane mojemu niepokalanemu sercu. I nie ma co dyskutować, bo wielokrotnie kolejni papieże, począwszy od sługi Bożego papieża Piusa XII, poprzez kolejnych papieży świętego Jana XXIII, poprzez świętego Pawła VI i aż dopiero przez świętego Jana Pawła II dokonywali tego aktu. Dopiero ten akt z 84 roku został przez niebo uznany. I dzisiaj kolejne są dyskusje, szatan po raz kolejny miesza i ludzie Kościoła, nawet ci najpobożniejsi, wołają i twierdzą, że to oddanie z 84 jest nieważne, że trzeba oddać świat znowu. No są mądrzejsi, większymi mędrcami od samej siostry Łucji, która do ostatniego dnia swojego życia miała relację z Matką Najświętszą i która jej powiedziała dokładnie i wyraźnie: akt ofiarowania został przyjęty. Został dokonany w kolegium biskupów tak, jak tego Bóg chciał. Więc nie mieszajmy, nie mątajmy. Uznajmy ten akt za ważny. Ale co my mamy uczynić? Wypełnijmy ten akt. Bo akt został dokonany, został przyjęty, ale to, co się nie wydarzyło, to nie został wypełniony przez nas, przez duchownych i przez wiernych. I w tym jest cały problem. Dlatego, drodzy bracia i drogie siostry, oddawajmy świat, ale przede wszystkim uczyńmy nabożeństwo niepokalanego serca Matki Najświętszej moim własnym nabożeństwem, moim najdroższym nabożeństwem, bo ona powiedziała i w Fatimie, ale również później powtórzyła to w Medjugorie. Na koniec moje niepokalane serce zatriumfuje. Amen.
Zapłać.